Medal, który jest przyznawany małżonkom, którzy przeżyli łącznie 50 lat w związku małżeńskim, nadany jest przez prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej. W tym roku uroczystość się nasza nie odbyła i prawdopodobnie się nie odbędzie. Związane jest to z przedłużającą się wciąż procedurą nadania medali małżonkom, jubilatom. Nasze wnioski zostały skierowane najpierw w pierwszej kolejności do wojewody lubuskiego, następnie kierowane są do Kancelarii Prezydenta. I niestety, ale jubilaci, którzy złożyli blisko rok temu wnioski o przyznanie im medali, najprawdopodobniej w tym roku nie zostaną uhonorowani. Natychmiast, jeżeli będziemy mieli informacje i otrzymamy medale, przekażemy zaproszenia jubilatom i będziemy organizować uroczystość. Zapewniam Państwa, że Pan Burmistrz pamięta o jubilatach i jednocześnie proszę o chwilkę cierpliwości. Natomiast skoro już dzisiaj tutaj rozmawiamy, chciałabym prosić również szanownych jubilatów, którzy będą obchodzić jubileusz w przyszłym roku, to jest 2025, o to, aby składali w możliwie jak najszybciej, planujemy to do końca grudnia, wnioski o przyznanie medali. Przy czym chciałabym poinformować również, że Urząd Stanu Cywilnego sam nie może zainicjować procedury przyznania jubilatom medali bez pisemnego wniosku jubilatów. Dlatego bardzo zachęcam i zapraszam jubilatów, aby zgłaszali się do końca grudnia do Urzędu Stanu Cywilnego przy ulicy Granicznej 2 w Kostrzynie nad Odrą. Sama procedura trwa kilka minut i wystarczy zgłosić się osobiście do urzędu z dowodami osobistymi. Zapraszam bardzo serdecznie małżonków.